O, witam was, widzowie, w filmie, co kiedy zbudowałem już te Lego i pokażę wam, co tu jest. Pierwsze zobaczymy tu. Jak widzieliście, przed chwilą nagrałem shortsa z tego. Jest łódka jakaś fajna, no taka łódka. Creeper. Teraz Steve. Steve idzie. Steve idzie zabić zombiaka. Drzewo, jakiś bambu. Em, tu ptaka je, ptak jest na tym. I teraz dom. Tył domu. W środku domu. W środku. Ja tu chcę, co ja chcę, a nie, że ty mi wiesz. Tu jest łóżko, jest T N T, jakieś światło, jakieś, no, jakaś świeca. No i to wszystko. Steve. Creeper jest. Ja! Wrzucę do rzeki.